Zespół przyjezdny nie postawił wysoko poprzeczki. Słabe przygotowanie Poloneza Bobrowniki wykorzystali gryfiści. Do przerwy utrzymał się wynik 4-0. W 12 minucie, wykorzystując dośrodkowanie Pawła Politowskiego, bramkę strzelił Jakub Gronowski. W 27 dobre dośrodkowanie Piotra Tuska wykorzystał Krzysztof Wicki, natomiast w 30 i 33 minucie ponownie gola zdobył Jakub Gronowski po podaniu piłki przez Krzysztofa Czarnockiego.
Zawodnicy są dobrze przygotowani, zresztą to było widać w wszystkich meczach, które tutaj rozgrywaliśmy na wyjeździe. Jednak najgorsza sytuacja, jaka jest, są kontuzje, które nas trapią. Jednak wchodzą zmiennicy i pokazują, że mogą też w tej lidze ich godnie zastąpić.
Druga połowa meczu również należała do żółto-czarnych. Zaledwie w trzeciej minucie po przerwie bramkę strzelił ponownie Krzysztof Wicki. Kilka minut później szóstego gola zaliczył Jakub Gronowski. Piłkarze Poloneza Bobrowniki swoją honorową bramkę strzelili dopiero pod koniec meczu. Sukces Gryfa to niewątpliwie dobre przygotowanie piłkarzy i taktyka trenera.
Jestem bardzo zadowolony z pracy pana trenera Waśka, który naprawdę wkłada w to bardzo dużo serca i bardzo dużo pracy. Widać to zresztą na boisku, ustawienie taktyczne, granie na dwa kontakty, na raz, na dwa, z tego przychodzą bramki, akcje są szybkie i powiem szczerze, że bardzo jestem zadowolony.
Przypomnijmy, piłkarze Gryfa walczą o awans do trzeciej ligi i mają spore szanse. W rundzie wiosennej gryfiści przegrali tylko jeden mecz, natomiast w trwającym aktualnie sezonie przegrali dotychczas 3 mecze. Do końca całego sezonu pozostały jeszcze 2 miesiące.